Witajcie! To już ósmy odcinek o Bolesławie Krzywoustym. Pokuta Kaina. Nie ma wątpliwości, że Bolesław był odpowiedzialny za śmierć brata. Poddani byli oburzeni postawą władcy. Skandal miała złagodzić publiczna pokuta księcia. Bolesław udał się więc pielgrzymką do grobu świętego Wojciecha, a następnie do opactwa świętego Idziego w Samogywar na Węgrzech oraz do grobu świętego Stefana w Székesfehérvár. Pokuta i rozgrzeszenie, jakie książę otrzymał od kościoła, opłaciła się politycznie. Bolesław pozostał jedynym członkiem dynastii roszczącym sobie prawa do panowania w Polsce. Wkrótce też uhonorowały się stosunki z Czechami. Owdowiawszy książę poślubił za pośrednictwem czeskim Salomeę, córkę hrabiego Bergu, zostając w ten sposób szwagrem książąt czeskich Władysława i Ottona. Przywrócenie przyjaznych stosunków z cesarstwem w Czechach pozwoliło Krzywoustemu podjąć na nowo program podboju Pomorza. Początkowo wyprawy Bolesława na Pomorze miały głównie charakter łupieżczy, lecz w drugiej dekadzie XII wieku zamieniły się w regularny podbój. W 1113 roku wojska Krzywoustego zdobyły Kołobrzeg, oddzielając Pomorze Zachodnie od Wschodniego. Podbój wschodniej części zakończył się w 1119 roku, książęta tej krainy zostali wydziedziczeni. Na zachodzie Pomorza istniało silne i bogate państwo pod władzą księcia Warcisława i jego potomków. Podbój tej krainy był sprawą znacznie trudniejszą. Wojska polskie zdobyły Szczecin w 1121 roku, a w następnym roku zwyciężyły w bitwie pod Niekładem. Książęta pomorscy uznali władzę Bolesława, lecz nie doszło do bezpośredniego włączenia Pomorza do państwa piastowskiego. Książę Warcisław został lennikiem polskim. Miał płacić 30 grzywien srebra rocznego trybutu i udzielać pomocy zbrojnej polskiemu władcy za każde zawołanie. Na każde zawołanie. Musiał też dać zgodę na podjęcie akcji ewangelizacyjnej na swych ziemiach. Ta jednak szła opornie. Pierwszy apostoł zachodniego Pomorza, Bernard Hiszpan, mnich wierny ideałowi ubóstwa, nie zrobił wrażenia na zamożnych Pomorzanach. Został więc wsadzony w czółno i posłany na Pomorze. Rozczarowany zaszył się w niemieckim klasztorze.
Później Bolesław zorganizował misję biskupa Ottona z Bambergu. Ten dla odmiany wystąpił okazale, wiódł znaczny orszak i używał drogich szat, więc okazał się bardziej przekonujący. Jego misja dokonała chrystianizacji Pomorza. Krzywousty zabiegał o ustanowienie biskupstwa w Szczecinie, które byłoby związane z metropolią gnieźnieńską. Jednak biskupstwo powstało już po jego śmierci w 1040 roku w Wolinie. Później zostało przeniesione do Kamienia Pomorskiego. W okresie podboju Pomorza popsuły się stosunki Polski z sąsiednimi księstwami ruskimi, które weszły w porozumienie z Pomorzanami. Szczególnie groźne były najazdy księcia Wołodara panującego w Przemyślu. Niebezpieczeństwo ze strony Wołodara zażegnał palatyn Bolesław Piotr Włast, używając niezwykłego podstępu. Pojawił się z niewielkim orszakiem na dworze Wołodara, głosząc, że popadł w konflikt z Krzywoustym i prosi o azyl. Udało mu się zaprzyjaźnić z Wołodarem, gdy w czasie wspólnej uczty książę Przemysł mocno popił. Palatyn chwycił go za włosy, wyciągnął z komnaty, a polscy rycerze rzucili się na jego dworzan. Włast i jego wojacy uciekli z Przemyśla, wioząc skrępowanego Wołodara. W niewoli przysłał on na pokój z Krzywoustym. Dzięki tej brawurowej akcji Bolesław mógł prowadzić podbój Pomorza. Pod koniec panowania Bolesław Krzywousty popadł w poważne kłopoty. W 1131 roku zaangażował się w interwencję na Węgrzech, gdzie zmarł bezpotomnie Stefan II, syn jego sprzymierzeńca Kolomana. O tron ubiegali się dwaj kandydaci, Bela II Ślepy i Borys. Krzywousty poparł Borysa i urządził wyprawę zbrojną, aby osadzić go na tronie węgierskim. Zwolennikami byli książę czeski, margrabia austriacki i cesarz Lotar III. Krzywousty poniósł klęskę na Węgrzech, Śląsku, spustoszyła odwetowa wyprawa czeska, co gorsza cesarz zamierzał ukarać księcia polskiego. Osamotniony Bolesław nie był w stanie przeciwstawić się koalicji niemiecko-czesko-węgierskiej. Popsuły się także jego stosunki z książętami ruskimi. W 1135 roku książę stawił się na zjeździe w Merseburgu i złożył cesarzowi Lotarowi Supplinburga hołd prawdopodobnie z całego swego państwa. Musiał zaakceptować zwierzchnictwo cesarskie nad Pomorzem Zachodnim i zapłacić trybut.
a jednocześnie uregulować niezależności na ostatnie 12 lat od 1122 roku. Polska ponownie znalazła się w kręgu bezpośrednich wpływów cesarstwa. To wszystko w tym odcinku i zapraszam do kolejnego odcinka o Bolesławie Krzywoustym. Cześć!